Tu Edyta. Zapraszamy Was na dzisiejszy filmik. Zostańcie z nami. Idziemy na dwór. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy na dwór. Chodź, idziemy. Idziemy na dwór. Chodź, idziemy. Idziemy. Chodź. Szukamy windy. Chodź tu. Tak. Idziemy na dwór. Idziemy na dwór. Moje słońce. Idziemy, chodź. Chodź. Chodź, Leoś, idziemy. Idziemy, chodź. O?
Kwiatki dla ciebie.
O. Możecie iść, zobaczymy, co tam otworzyć. Już ja nagrywam.
Piszę tutaj słodki ziemniak.
Idźcie, żeby on biegł.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.
A teraz zapraszamy do kąpieli naszego pieska Leosia. Przygotowujemy ciepłą kąpiel, dodajemy szamponu, żeby były bąbelki. I nasz groomer delikatnie wkłada pieska do wanny. Delikatnie, bo piesek się bardzo boi. Przyzwyczajamy. Oczywiście piesek tego nie lubi, ale powolutku się przyzwyczai. Przyzwyczaisz się, Leoś. Nie śpieszymy się. Polewamy cieplutką wodą. Jak piesek zobaczy, że jesteśmy spokojni, on też się uspokoi. To jest dla niego nowość. Tak, nic ci nie zrobimy, kochanie. Kupiłam taką myjkę. Masujemy uszka, oczka. Staramy się, żeby szampon nie dotknął oczek. Wyciągamy takie resztki zaschnięte i masujemy. Nie wylewamy bezpośrednio szamponu do oczek. Pamiętajcie o tym. To jest taka myjka, tam jest woda i szampon. Masujemy, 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 masujemy. Chwileczkę i zaraz będziesz gotowy. Już? Już za chwileczkę będzie koniec.
Nie trzęś tym komputerem. Nie patrz na mnie, tylko trzymaj komputer. No tak, tak. Patrz jeszcze tam, patrz. Nie może się trzęść. Łapki jak myję. Dokładnie. Jeszcze trzymaj na łapki. Na łapki, nie trzęś. Nie trzęś, patrz tam, co robisz.
Nalewamy szampon jeszcze na łapki, bo łapki zawsze są bardziej brudniejsze i masujemy, masujemy delikatnie.
No.
Ja to robię na dwie rączki, żeby piesek nie męczył się, żeby to było szybciej, żeby się nie stresował.
Troszkę. Główka widać. Patrz pupka, patrz.
Myjemy pupkę, pupkę dokładnie myjemy i pisiorka.
Już widać?
<laughs> Łapki dokładnie, bo to są miejsca najbardziej brudne piesek ma.
Dobra.
Tam jest nalany szampon i woda. Głaszczemy delikatnie, głaszczemy. Pamiętajmy, że po wykąpaniu pieska musimy wytrzeć jego usta.
Dobrze, możesz zatrzymać. O, o.
Teraz myjemy ciepłą wodą, płuczemy, płuczemy. Robimy to dłużej, żeby piesek nie miał żadnego uczulenia. Bo wiadomo, że piesek to jest malutki piesek i ta chemia z szamponu może go jeszcze bardziej uczulać, więc <laughs> chce ugryźć. Więc płuczemy, płuczemy już dokładnie, żeby nie było w ogóle pianki.
Już kończymy już.
Przyszykowany mamy ręczniczek.
Pupka.
Płuczemy, płuczemy.
Nie myjemy.
I jak wykończymy, to pamiętajmy, że jak już włączymy wodę, to musimy leciutko go wycisnąć, ale tak leciutko.
Tutaj, tutaj. Łapki. O, tak. No.
Piesek już jest wykąpany. Dajemy mu parę sekund, żeby sobie odpoczął, żeby się otrzepał, a my zrobiliśmy w tym momencie, w międzyczasie, pyszny, przepyszny koktajl ze świeżych truskawek i ze śmietany.
Właśnie.
Było dobre?
Tak.
Piłeś?
Tak.
<laughs> Mamy arbuza, marchewkę, truskawki, mniam, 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 coś pysznego.
Ja nie lubię marchewkę.
<laughs> Okej.
Smacznego.
Leoś zaczyna robić postępy i zaczyna trafiać w pieluszkę. Hurra! To jest kosteczka do gryzienia, żebyście nie myśleli, że to coś innego. Ej, gdzie jest? Ej, gdzie jest ten nasz Filemonek? Gdzie jest? <laughs> Siad.
Bass in your face.
Urosz psa. Bye, kochani. Witam.
Cześć. To my.
Witamy Was, kochani. Dzisiaj będzie coś fajnego. Jak chcecie zobaczyć, to zapraszamy.
Będzie fajnie. Ogląduj, subskrybuj, lajkuj.
Oglądaj.
Wszystko.
Żegnam się z Wami. Dziękuję, że byliście ze mną.